Witam Was, moi drodzy, po raz kolejny na kanale Po Chłopsku. Dzisiaj zrobimy sobie przepis banalnie prosty, a za to niesamowicie smaczny, czyli bitki, bitki wołowe w sosie własnym. Przepis jest banalnie prosty, bardzo szybko się go robi. E, tutaj mam kilogram takiego udźca wołowego, pięknego, zobaczcie, pokrojonego w plastry takie około półtora centymetra. E, będzie nam potrzebna marchewka jakaś pokrojona, pokrojona w cienkie plastry. Tutaj mam pokrojone wielką taką cebulę w piórka. Z przypraw będę używał, e, tu mam tak łyżeczkę majeranku, łyżeczkę lubczyku e, i szczyptę gałki muszkatołowej. Będzie nam jeszcze potrzebna mąka tutaj do, do obtoczenia naszych bitek. E, pierwsze co musimy zrobić, to te nasze e, plastry wołowe należy rozklepać e, na desce. E, plastry sobie rozklepujemy w ten sposób. Nie jakoś strasznie mocno, ja tego nie owijam żadnymi foliami i tak dalej, i tak dalej. Po prostu biorę taki plaster. Chodzi o to, żeby porozbijać te włókna. O, i tak nam wystarczy. Bierzemy kolejny. Bez zbędnych ceregieli. Moi drodzy, mamy rozklepane plastry. Teraz należy je posypać, posypać solą. Przepraszam Was za ten cień i tak dalej. Nagrywam to przy, przy już sztucznym świetle, bo niestety teraz szybko robi się ciemno. E, moi drodzy, e, posypujemy to solą. Oprószamy pieprzem. Ja sobie nie żałuję, ja lubię bardzo pieprz w kuchni. Jak już to mamy, wklepujemy to w nasze mięso, obracamy i robimy to samo z drugiej strony. Moi drodzy, gdy mamy już oprószone, oprószone nasze mięso z solą i pieprzem, wkładamy do miseczki tutaj z mąką, o, obtaczamy sobie nasze kawałki mięsa, obtaczamy sobie ładnie w mące i tak robimy ze wszystkimi z obu stron. Moi drodzy, na patelni rozgrzewamy, rozgrzewamy troszkę oleju, nie za dużo, o tyle, żeby nam tutaj tak patelnię dno, ten olej dno przykrył. Może to być olej, może to być smalec. I obsmażamy nasze mięso bardzo mocno z obydwu, obydwu stron w ten sposób. O, na mocny, na mocny, mocny rumiany kolor. Z obydwu stron, gdy mięso będzie obsmażone, przekładamy je do garnka. Moi drodzy, wołowinę przesmażamy o, dokładnie na taki mocno, na taki mocno rumiany, chrupiący kolor.
No, jak widzicie, na mocnym tłuszczu, na patelni nam zostanie ta mąka z tego, z tego mięsa. Ona jest akurat <laughs> bardzo pożądana w tym przypadku, więc yy, dlaczego to Wam zaraz wyjaśnię. Moi drodzy, yy, wołowina nie ma być usmażona, ma być przypieczona tutaj z wierzchu, czyli podsmażamy ją do momentu, aż zobaczcie, tutaj ona, ona zaczyna krew puszczać, ta wołowina, i to już jest moment, kiedy należy ją, należy ją wyjąć yy, i przełożyć do garnka. Moi drodzy, tutaj została nam mąka, został nam tłuszcz i na to wszystko wrzucamy pokrojoną, pokrojoną w piórka cebulę. I przysmażamy ją tak samo, mieszając właśnie z tą mąką, która nam została. Podsmażamy tą, tą, tą naszą cebulę na taki złotawy kolor. Spójrzcie, cebulkę mamy podsmażoną, przemieszaną z tą przypaloną mąką. Ona nam świetnie potem zagęści ten, ten nasz sos. W międzyczasie wrzuciłem do tego naszego mięsa e, tą pokrojoną marchewkę. Dorzucę jeszcze kilka suszonych grzybów, bo bardzo lubię taki posmak grzybowy. Nie za dużo, dwa, trzy grzybki. E, dwa takie duże listki laurowe, dwa, trzy, kilka ziaren, ziarenek e, ziela angielskiego. Już cebulka jest taka, przekładamy ją do naszego garnka z naszymi przyprawami. Przekładamy wszystko do garnka, yy, mieszamy razem, dosypujemy nasz majeranek, lubczyk i gałkę, gałkę muszkatałową. Pamiętajcie, dwie szczypty mniej więcej, bo gałka muszkatałowa ma bardzo mocny aromat. I gdy wszystko zaczyna skwierczeć, podlewamy to wodą. Moi drodzy, podlewamy wodą tylko trochę, nie za dużo, ponieważ to nie ma być zupa, tylko to ma być wołowina w sosie. Podlewamy to tyle, żeby, żeby ta wołowina, o jak ją tak tutaj sobie po, podociskamy, żeby ta wołowina była po prostu o, leciutko tak przykryta wodą, po czym wszystko przykrywamy i dusimy. Dusić będziemy około godzinę do półtorej, w zależności od, no, od mięsa, jakie nam się uda kupić. To wszyscy dobrze wiemy, że jeżeli kupimy jedno mięso, się gotuje krócej, drugie troszkę dłużej. Będziemy to dusili do momentu, aż nasza wołowina zacznie się nam praktycznie rozpływać w ustach, moi drodzy. Moi drodzy, gdy woda się zagotuje, zmniejszamy, zmniejszamy sobie ogień na taki drobniutki, żeby to sobie o, w ten sposób właśnie bulgotało. W momencie, jak się nam woda zagotuje, to jest dobry moment, żeby właśnie, moment, żeby, żeby odpowiednio sobie to doprawić do smaku, żeby było odpowiednio słone. Doprawiacie czym lubicie. Może to być sól, może to być kostka rosołowa, może to być wegeta, cokolwiek.
Tak jak lubicie. Na tym polega gotowanie. To nie ma być kara, to ma być przyjemność. E, moi drodzy, nie używajmy za dużo przypraw do, do wołowiny, ponieważ sama wołowina w sobie ma wspaniały smak, jeżeli jest taka właśnie duszona w sosie i, i nie chcemy tego smaku e, zabić zbędnymi, zbędnymi, że tak powiem, przyprawami. Powiem jeszcze teraz tak, gotujemy ją przez około, w ten sposób dusimy przez około godzinę, może troszkę dłużej. W momencie, gdy spróbujemy mięso, mięso już zaczyna się nam robić takie lekko miękkawe, ale jeszcze nie jest to takie, takie, jeszcze się nam nie rozpływa w ustach. Wtedy do tego sosu dorzucamy około trzy cztery suszone śliwki. Moi drodzy, po niecałej godzince, zobaczcie, sos nam zgęstniał, on się tak pomalutku bulgocze, mięsko takie już jest na wpół miękkie, że tak powiem, i tu jest czas, żeby dorzucić sobie no, trzy cztery suszone śliwki do tego, które nadadzą temu, temu sosowi wspaniały, wspaniały e, aromat. Moi drodzy, no i nasze bitki mamy gotowe. Mięsko mamy wspaniale mięciutkie, sosek nam zgęstniał. E, ja to sobie będę jadł z utłuczonymi ziemniakami, ze swojskim ukiszonym ogórkiem i zwykłą kiszoną kapustą, moi drodzy. Po prostu, po chłopsku. Do zobaczenia w następnych odcinkach.